No dobra, zaczynamy. To tak, to jesteśmy w legendarnym samochodzie czy nie? To jest, to jest ten samochód, tak?
No, już trochę. No.
Toyota Yaris, nie, Toyota Prius.
Prius dwadzieścia.
Z którego roku?
I dwa tysiące ósmy.
Dobra, dwa tysiące ósmy. Dobra, zapytam najpierw trochę o akcję, wiadomo, ale trochę bardziej później o ciebie, trochę wrócimy do akcji.
Mhm.
E, skąd jesteś? Z Ukrainy?
Z Ukrainy.
Okej, i gdzie mieszkasz teraz?
W Gdańsku.
Ile lat mieszkasz w Gdańsku?
Trzy.
Trzy. I czemu w Gdańsku?
No bo tam morze. <laughs> No.
Może? <laughs> A gdzie wcześniej mieszkałeś?
W Ukrainie.
A, czyli trzy lata w Gdańsku.
Tak, tak.
Kiedy to się stało w ogóle? Cała sytuacja?
We wrześniu.
We wrześniu którego roku?
Przyszłego.
Tamtego.
No, no.
Okej. I a to nagranie, jak to się stało w ogóle, że nagranie wyciekło?
No bo ja to zrobił. Na, u nas jest taka strona internetowa, e, nazywa się trójmiasto kropka p l.
Ty nagra... Mhm.
I kiedy jakieś takie straszne akcje, to no jeśli ty chcesz, to możesz poprosić napisać tam i oni to
Dają, publikują.
no, no, publikują to.
I to na policję trafiło, czy...
No, oczywiście, od razu.
A jak to się stało, że uwaga, uwaga też to było? T V N? To było w telewizji?
Było w telewizji. Ja wywiad w telewizji dawał też.
W telewizji?
Na, no, na dwóch różnych tych kanałach.
Okej.
Nie pamiętam już jaki kanał, ale największy, który jest.
I po jakim czasie? A po jakim czasie to było?
No, no gdzieś tak za dwa tygodnie po wypadku.
Okej, okej. I jakieś konsekwencje dla kolegów?
No, sąd trwa.
A, trwa, czyli...
No, no już koniec sądu, ale jeszcze nie mogę mówić, co tam będzie na koniec.
Okej, okej. A miałeś jeszcze parę takich sytuacji innych?
Było już dużo, nie wszystko mogę pokazać.
A, czyli masz coś nagrane jeszcze?
No, mam się nagrane, to mój, mój content, <laughs> który wcześniej mi... Nie, nie wiem, było, że to będzie jakiś mój content, to po prostu moje życie jest.
Kont. Okej, okej. A dalej pracujesz na taksówce?
Da, tak, ale nie tak dużo. To to wszystko było w gazie i ty sprzątał potem jeszcze to.
I jakie refleksje ogólnie na temat Polaków? Co sądzisz o Polakach?
Nie, wszystko okej, my dużo Polaków przeprosili za tych Polaków. Polaków.
A, czyli Polacy...
No to, co i oni tam zrobili, kiedy byli pijani, to nie znaczy, że Polaki jakieś tam nie fajni czy coś, to wszystko okej. My tysiąc ludzi pisało mi, że przepraszam za tych Polaków, że no, że nie wszyscy takie.
Mhm.
Ja wiem o tym, to tylko mój wypadek, to nic nie znaczy, że ktoś tam jakiś niefajny.
Okej. Okej, okej. Myślałeś o pracy influencera jako tiktokera?
No teraz już to robię, ale wcześniej nie myślałem o tym nawet.
Tak? Okej, ale dalej pracujesz na taksówce?
No, pracuję.
Ale to jest Bolt, czy to jest Taryfa, czy...
Uber, Bolt.
Uber, Bolt, te aplikacje wszystkie.
No, no.
I co? Lubisz swoją pracę?
<laughs> No nie.
Nie lubisz?
Nie, bo takie klienty mi popadają.
<laughs> Takie jak z materiałów.
No, no, no. Tak.
Dużo muszę pracować, po dwanaście, po piętnaście godzin codziennie, żeby coś zarobić sobie tam na mieszkanie, na coś, jedzenia.
Okej. A jak, a jak oceniasz zarobki w Polsce?
No, wszystko zależy, kto kim pracuje. Jeśli tam pracujesz jakieś fajna praca, tam to może być, a jeśli za minimal, za minimal za trzy, za cztery tysiące, to to nie bardzo jest.
Okej. Okej.
Jeśli wynajmujesz się mieszkanie, no to to w ogóle mało.
Okej, a...
Jeśli swoje mieszkanie masz tam trzy pięć tysięcy, to jeszcze może być, a jeśli musisz płacić za mieszkanie, to tylko dwa i pół, trzy, a u ciebie pensja tam cztery, pięć max, no to to ciężko.
Mhm. Okej, a wolałbyś mieszkać w innym kraju jakimś, czy, czy w Polsce?
Nie, mi pasuje Polska, bo już tu tam długo, jestem tutaj długo, już trochę znam język.
Okej, a właśnie, jak z językiem było?
No, jak słyszysz, takie jest.
No dobry jest, bardzo jest dobry.
<laughs> No, nie bardzo, dużo czego nie wiem, dużo nie wiem słów różnych.
Ale to nauczyłeś się tylko z rozmów z ludźmi?
Tak, tylko z rozmów. Pracował na magazynie rok i pracował tam tylko z Polakami i tam nauczył się.
Okej. A myślisz e, o przeprowadzce do Warszawy?
Nie myślę o tym. Jeśli będzie taka potrzeba, to przyjadę, ale tak, żeby...
Wolisz na razie w Gdańsku zostać?
No, no, no. Jeśli będzie jakiś tam progres TikToka i tak dalej i muszę być tutaj jeździć, to...
Okej. Okej, okej. Okej, nie jakieś studia skończyłeś, szkołę?
Ja mam dwadzieścia dziewięć lat, ja studiować skończył jeszcze z trzynaście lat temu.
Aha, okej, okej. Czyli cały czas w pracy.
No, w pracy zawsze. Od, od osiemnastu lat pracuję.
A gdzie, a gdzie widzisz siebie za dziesięć lat?
<laughs> Nie wiem gdzie. TikToker.
<laughs> A jakaś...
<laughs> Influencerem или jak tam, Instagram i tak dalej.
A, no to wiadomo, nie? A jakąś rodzinkę coś planujesz założyć?
Ja mam żonę.
A żonę masz?
No, no.
A rodzinę, czyli dzieci masz już?
Nie, nie mam jeszcze.
Okej, coś planujesz?
No, zobaczymy, jak pójdzie.
Okej, okej. E, a myślisz, że jakby cała akcja nie nagrała się, to ugrałbyś coś w sądzie?
Mhm. Nie.
Nic, wiadomo, nie?
Nie.
A zawsze jeździłeś jakby nagrywając wszystko?
Nie zawsze. Podarunek żona zrobiła mi na Sylwestra.
Aha. To jest prezent od żony.
<laughs> No, no, no.
Okej, no to, no to fajnie, to żona cię trochę uratowała.
No, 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 bo ja chciała, ona mi kupiła.
Okej, okej. A co sądzisz o parodiach i o, znaczy o, o jakby filmikach o ludziach, którzy wrzucają to, parodiują, edytują.
A nie, mi śmiesznie z tego. No, mi fajnie, ja nawet lubię, kiedy ktoś zrobił coś nowe, zobaczyć. Śmiesznie z tego, ja nie przyjmuję blisko do serca tej sytuacji i nawet chcę, żeby więcej było tych filmików, bo, bo mi to podoba się.
A dostajesz dużo wiadomości od Polaków?
No, bardzo dużo.
Tak?
No, no, piwko nie można, piszą mi zawsze.
<laughs> Tak?
<laughs> No, piwko nie można zawsze.
Ale to miłe chyba też wiadomości.
No, no, miłe, miłe.
Dobra, to mam tylko ostatnie pytanie do ciebie. E, czy oficjalnie piwko można, czy nie można?
W samochodzie piwko nie można używać.
Okej.
<laughs> No, to proszę bardzo.
To tyle chciałem wiedzieć. To dzięki bardzo. Dzięki, mega. Dobra.